Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Brogex, a to jest kolejny już odcinek z Don't Starve. Rozpoczynamy sobie kolejną grę po ostatnich nieudanych 3 dniach bodajże. Gramy sobie Wilsonem podstawowo, czyli chyba postacią, która mi się najbardziej podoba. Nie ma jakichś takich buffów specjalnych czy coś na start, jak na przykład Wendy swoją Abigail, czy na przykład Wickerbottom, która może craftować więcej itemów na początku, ale... O, taki lag. Ale i tak mi się podoba, dlatego sobie nie będę pykał. <laughs> Co się tam tak pali? Też słyszycie ogień? Tutaj gdzieś w tą stronę chyba. Okej. O, lol. <laughs> Widzieliście to po prawej stronie? Do czego zaraz przyjdziemy? O, tam. <laughs> No i świetnie. Mamy zabezpieczenie na przyszłość. Ups, Skype. <laughs> Pyk. I gotowe. No i świetnie. Jesteśmy jako tako zabezpieczeni. Dobra. Co tutaj możemy już skraftować? Możemy skraftować sobie to. I wykopać o tamte dwa kamienie. Ze złotem, o nawet trzy. Świetnie. O nie, nie mówcie mi, że tu będzie jakiś ptaszor, bo to nie będzie fajne. I co jeszcze będzie mi potrzebne do zrobienia Science Machine? Aha, jeszcze logi, świetnie. Dobra. Kopiemy to. No weź, wykop to. Są tutaj jakieś drzewka? Są tutaj na dole, świetnie, oho. O, nie wziąłem grudki złota. Od razu sobie zrobimy Science Machine, plecaczek i łopatkę do fajnej możliwości eksplorowania. <clears throat> Nasionka, super. Zróbmy sobie tego aksa. Tylko kurde, troszkę szkoda, że te drzewa są takie beznadziejne. To znaczy takie małe. Ale cóż, nie można mieć wszystkiego, to jest większe. Świetnie. Co ta osa? Pszczoła. Osa. Dobra. Jeszcze jednego loga, no to stąd zgarniemy. Świetnie. No, weź go. I możemy sobie zrobić Science Machine.
Pyk, możemy sobie zrobić chyba od razu łopatkę. Pyk, ale nie możemy sobie niestety jeszcze plecaczka zrobić, który jest tutaj w survival. Potrzebujemy jeszcze patyków. 3 patyki i dwa grasy. Dobra, możemy to od razu wykopywać. To będzie szybciej. Pyk, to wykopmy. Pyk, tutaj to wykopmy. O, tu będzie dużo tych patyczków, sadzonek patyków do wykopania. Świetnie. Ogólnie to jeszcze patyków nie mam na tyle, nie? Ile jeszcze? Jeszcze dwa chyba. No to tu będę miał te dwa. I jedną trawę, którą zaraz skądś zgarniemy tutaj na północy, bo tutaj widzę już, że jest sawanny kawałek. To powinna być też trawa. Jest, świetnie. Zgarnijmy ją. Dobra. I możemy sobie wrócić, zrobić plecak. Gdzie jest to science machine? Tu jest. O, jeszcze sobie to wykopiemy od razu. Ha, pięknie. Pyk, burżuazja. Plecaczek. Raz. I już tutaj odłóżmy te sadzonki do plecaczka. Pyk. Dobra. I możemy iść dalej kopać. Dobra. To zgarnijmy jeszcze może tego grasa tu stąd. A może jeszcze te patyczki tu zgarniemy. Skoro i tak już są tak wystawione, to dlaczego nie? No i tutaj fajnie teraz się pusto zrobiło. Pyk, jeszcze to drzewko od razu wykopiemy. O, no tej szyszki już nie musiałem brać, ale sobie ją po prostu posadzę. Może coś fajnego wyrośnie. Nigdy nic nie wiadomo, no nie. Berbasze tutaj jeszcze zgarnijmy. No, robi się ciemno. To my... Mam w ogóle na pochodnie? Nie mam na pochodnie nic. O nie, muszę zgarnąć coś na pochodnie. Szybko, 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 szybko. Mamy skałę ze złotem, ale co mi z tej skały? Ja potrzebuję o, tu jest patyczki. Zgarnijmy te patyczki. To też po drodze zgarnijmy. Potrzebuję na pochodnie. Okej, jest drugie patyki. Jest jedna trawa, jeszcze jedną trawę potrzebujemy. Oh. Dobra, jeszcze to zgarnijmy. Gdzie to jest? Gdzie jest ta trawa? Trawa. Nie, no nie ma nic. God damn it. Jazda to na dół. No co mi z tych berry bushów, jak ja potrzebuję patyków? Nie mówcie mi, znaczy nie patyków, tylko trawy. O, jest trawa, świetnie, świetnie. No to już jesteśmy w domu. Najwyżej coś tam jeszcze podpalimy po drodze tą pochodnią, żeby nie zginąć. Dobra. Fajnie. Możemy lecieć dalej, to znaczy biec dalej.
Ja sobie troszkę monitor przekręcę. Okej, świetnie. Skoro tak, to możemy sobie też wykopać już to. Pyk. I zbierzmy to fajnie. Tutaj jest kamienny biom, żeby go nie było zbyt dużo, bo wtedy nie będę miał co podpalić, jeżeli będą same kamienie dookoła. Gdyby ewentualnie moja pochodnia nie wystarczyła. Kamienny biom. Dobra, tu jest dalej do wykopania jakieś złoto. O! Skończył się kilofik. No, o dobra, no to świetnie to zrobiłem. Tyki sobie straciłem tylko. O, no nic, biegiem dalej. Strasznie mało widzę, będę musiał sobie skoczyć i... O, nie mogę zrobić kolejnej łopaty, bo nie będę miał wtedy saplingów. A trudno. Będę musiał chwilę tak pochodzić, ale już sobie zrobię pochodnię, tylko nie chcę jej zakładać, tylko chcę ją tu na razie położyć i biegniemy dalej. Okej, mam tutaj wszystko, co jest mi potrzebne na zrobienie łopaty. Świetnie, łopatka. Pyk. To zgarnijmy. Pyk, pyk, pyk. Chwilę pochodźmy z tym. Możemy to na chwilę ściągnąć i co dark. To możemy założyć, ale to by się chyba zmijało troszkę z celem. Po prostu zbierzmy te patyczki i biegniemy dalej. Dobra, tutaj jest ten kamienny biom? Nie, dobra, jest dalej też. Są dalej też jakieś lasy, czyli... No, a to jest bagno? Nie, dobra, lecimy w górę. Biegniemy w górę. To się kończy... Nie wiem, co jest? Kurde, nic nie widzę, przez to, że jest tak u mnie jasno w pokoju. Słońce mi świeci na monitor. God damn it. Gdzieś co sekundę ja sobie zasłonię trochę to światło i... Oho, ho. Dużo lepiej widać. Muszę przyznać, że dużo, dużo lepiej widać. Świetnie, więcej saplingów. <laughs> Biegniemy dalej, kończy mi się pochodnia, będę musiał coś zapalić, a tutaj nic nie ma. Jest jakiś berbasz. Może tego berbasza zgarniemy? Może nie. Tu jest jakieś drewno, które sobie po prostu chyba podpalimy. Ściągniemy to na chwilę. Może to pokopiemy, póki mamy chwilkę czasu. Dobrze. No już, już. Świetnie.
Możemy ubrać sobie to. Te dwa ewentualnie gdzieś posadzić. Biegiem dalej. Wziąć łopatę i kopiemy dalej saplingi. Świetnie. Raś. O, tu jest jakaś, widzę, mini wiocha tych świnaczy. O, i metal potato. Okej, świetnie. Kopiemy to, wykopmy sobie to wszystko. Pozbierajmy. Pyk, pyk. O, nawet jest łopata druga, świetnie. Marcheweczki. Zjedzmy sobie marcheweczki może. Marcheweczki dosyć dużo odnawiają, bo aż po 15 głodu. Dobra, więcej. O, 100% szałela, świetnie. O. Okej. To jeszcze wykopmy. Ale zanim to zrobimy, może coś tutaj podpalimy. <laughs> Podpalmy to. Mam nadzieję, że się zajmie to dalej. O, świetnie, zajęło się. No to weźmy dalej łopatę i kopiemy dalej. Mhm. Jest tutaj zaznaczone miejsce z tym, miejsce z tymi nie ogrodzeniami, tylko farmami. A ja sobie pościnam może drzewka dla węgla. Pyk. Wiecie co, może jak ścinam te drzewka, to ominę w odcinku, bo to nie wiem, czy to będzie zbyt, zbyt ciekawe. Po prostu będę tutaj wszystkie te czarne drzewka zetnę. Ewentualnie też troszkę drewna sobie naścinam i ja zaraz do was wracam. No jestem już z powrotem. Oto teraz wam pokażę. To teraz oto? Nieważne. Pokażę wam, co udało mi się już zdobyć. Zdobyłem sobie 50 logów, to jest drzewek. A także 2 razy po 40 charcoala. Nie wiem, co z tym będę robił. Tutaj mam dwa staki już saplingów, które sobie tu odłożę, bo wiem, będę pamiętał, że są po prostu koło tych faremek. I dalej zostało mi jeszcze dwa staki do zebrania. Potrzebuję jeszcze zebrać. Którym się wyrzucało? Tym się wyrzucało, dobra. Tak, i co jeszcze? Dwa staki tego, cztery tego, jeszcze tam dużo tego. O, w ogóle siekierki mam 7 i nawet o tym nie wiedziałem. Więc odłożę te dwie siekierki, bo już mi nie są raczej potrzebne. I biegnę dalej. Muszę sobie zapamiętać to, co tam zostawiłem, czyli charcoala, żeby już go nie musieć zbierać. I jeszcze te saplingi, jeszcze parę tych saplingów, dwa staczki muszę zebrać. Dobra, no to jedziemy z tym koksem. Pyk. Świetnie, więcej kwiatków. Potrzebuję tych kwiatków, żeby sobie zwiększyć troszkę sanity, bo już mi spada powoli.
Dobra. Berry bushe zawsze są spoko. Więcej saplingów, świetnie. Pyk, to sobie odłożę do góry. Bo tak, nie wiem, czemu ten ash wziąłem ze sobą. No ale jak już go mam, to niech będzie. Dalej nie pamiętam, co jakie grzyby robiły. To jest głupie, muszę o tym poczytać troszkę i sobie to zapamiętać. Nawet tam chyba jakiś widz mi pisał w komentarzu, co robią, jakie grzyby, ale przepraszam, nie pamiętam. <laughs> Okej, więcej saplingów. Jasne, zawsze spoko. Tutaj jeszcze grasa. Mogłem jeden stack tego grasa odłożyć, ale bajka. Teraz musimy się troszkę śpieszyć, żeby już się rozlokować. O, jeszcze jest grób. Świetnie, wykopiemy sobie go. A nuż jakieś gearsy będą. Pyk. No i co jest? Nic ciekawego, dobra. Kolejny staczek. Już będziemy sobie powoli robić saplingów. Ok, kwiatek, świetnie. Chodźmy tutaj dalej brzegiem. Więcej saplingów, świetnie. Tych saplingów jest ogólnie dużo, tylko są bardzo porozrzucane po całej mapie i dlatego nigdy nie chciałem się za nimi tak biegać i zbierać. I też znowu dlatego... I też, co za tym idzie, dlatego sobie je tak wykopuję i zbieram. Pyk. Jeszcze jeden, trzeba zrobić kolejną łopatę. Świetnie. Jeszcze tego wykopię i będę potrzebował już tylko dwóch. Okay, kop, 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 zanim ten pajączek zacznie cię bić. Dobra. Red gem, świetnie. Zostawię sobie go tam. O, więcej saplingowe, to są pająki, nie wiem, czy zdążę je zebrać. Pyk, pyk, kwiateczek. Tam już nie idę na prawo. Widzę je, ale nie idę, bo i tego też nie będę już wykopywał. O, drugi ten. Chyba mnie zaatakują teraz. Szybko. Okej, świetnie. Pyk, tego wykopmy. Tam co jest? Tam są chyba tylko kwiatki. A! Świetnie, zostawcie mnie. Okej, więcej kwiatków, zawsze spoko. Pyk, zrobię sobie od razu może garlanda. A nie! O, sieknął mnie. Ucieczka! Ucieczka! Dobra. Nie, nie, zostaw mnie. Nie, pająki. Świnki też tu są, ale pająki. Dobra, w lewo. Znaczy w prawo. Ale w lewo są pająki, czyli też by się zgadzało. Dobra. Co tu jest? Nie kończy się? Pewnie tutaj będzie taka wysepka. O, co to jest? Jakieś... Nie, nie mam tych. Uff, świetnie.
A, jak się wystraszyłem, co to jest? A to jest król przecież świniaczy, no tak. O, to fajnie, znaleźliśmy króla świniaczy. Czyli tutaj też powinna być jakaś wiocha świń. O, fajnie, podoba mi się to. Wiocha świń zawsze spoko. Jeszcze tylko waboły znaleźć i wszystko będzie grało. Dobra. Brillsy, świetnie, nawet sobie je zjem. O, nasionka też sobie zjem. O, to niepotrzebnie zjadłem. Trzeba będzie coś do jedzenia poszukać. Okej, no ale mam już... O, mogłem od razu sobie Nie, dobra, nie będę szedł. Cześć, pajączku. O nie, pająki! Kurde. Zostawcie mnie. Głupie pająki. Fajnie, bo już nie będę musiał saplingów kopać więcej. Tylko tak będę je zbierał po prostu. Jazda w lewo. No, ten już mi powinien wystarczyć. Ta pochodnia już powinna mi wystarczyć. Weźmy sobie po prostu teraz łopatę. Tego już nie wykopywuję. Wykopywuję chyba. Tak ma być. No nie wiem. Nieważne. Dobra, lecimy w lewo. O, deszcz pada. Sanity teraz, gdyby nie ten mój Garland, to... Garland? Nie wiem. To pewnie by mi spadało Sanity teraz, ale ładnie to się rekompensuje. Jeszcze wychodzę na plus? Nie, wychodzę na zero. Powinienem wychodzić na plus. No, czyli też spoko. Przynajmniej tyle, że wychodzę na zero. Okej, będziemy sobie też zbierać kwiatki, już będziemy na plus wychodzić. Proste. <laughs> Okej, więcej saplingów. To znaczy nie saplingów, tylko twigsów. Twigsów. Dobra. Więcej. O, motylek sobie lata, szkoda, że nie mam tej pułapki. Nie pułapki, tylko oczywiście chodzi mi o siatkę dla motyla. O. Spider Glands. Świetnie. No tu się zaparzają. O, Monster Meat wypadł. O, i zwykły meat. O, jak wpierdoliły go. A, zjadły go. Dobra, świetnie. Nieważne. Lecim tutaj. O, hu, hu, hu. O nie, tu są złe pszczoły. Nie wiem, czy tam chcemy iść. A, tam. Nie, nie, nie. O. O. Żeby mnie tylko nie zapędziły w kozi róg, to będzie dobrze. O nie. Dobra, spróbujmy tutaj na dół iść. No nie, chyba mnie zapędzą w kozi róg. O, dobra, uciekłem. Nie, dobra. Chyba będzie trzeba... Nie, stop, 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 stop. Mam nadzieję, że tu będzie jakieś przejście. O!
No tu jest niebezpieczna miejscowa, muszę sobie jakoś życie odnowić, zanim będę chciał iść dalej. Kwiatki. Ale dobra, znamy fajną miejscówę z pszczołami. Było niebezpiecznie. Było bardzo niebezpiecznie. No ale już wiemy, gdzie iść, gdyby nas psy atakowały. Muszę sobie jakiegoś logzuta zrobić albo coś. Dobra, nieważne. Nie, tego już nie kop. Tego to po prostu zbierz. O, będziemy chyba kwiatki jeść. To mi się po 1 HP tylko, no ale... Dobra, i to 1 HP. Mam tego Spiderglanda. Ale mam tylko... Wait. Tutaj powinno być maść. Jednego aż. Jeden aż mi jest mi potrzebny. Bo Science Machine mogę zrobić, mogę. 20 HP bym był do przodu, no nic. Ewentualnie w przyszłości coś takiego wykombinujemy. Chyba że tu będzie jakieś przejście z powrotem, mam nadzieję. Szczerze mam bardzo wielką nadzieję, że będzie jakieś przejście z powrotem. Liczę na to. Dobra, weźmy jeszcze grasa. Gdzie się stakuje on? Nigdzie. Dobra. Grass tuft, świetnie. Więcej nasionek. I trzeba jakoś tam tędy przejść. Zjedzmy coś. Dobra. Troszkę mi się HP odnowiło. Nie, tego nie kop, to wykop. Pyk. Było hardkorowo. Muszę to powiedzieć, bo było hardkorowo z tymi pszczołami. Dobra, tu chyba nic nie ma, nie? Okej, nic tu nie ma chyba. Dobra, dawaj to. Dawaj te kwiatki. I lecimy dalej. Lecimy dalej na górę. Mam nadzieję, że tu nie będzie tych złych pszczół. Suspicious Dirt Pile widzę jest, ale co mi z tego? Ja chcę berry bushe. Berry bushe muszą być. Dobra. Więcej tego. Świetnie. Więcej grasa. Świetnie, ha. Nie chcę troszkę tych kwiatków zbierać na razie, bo nie są mi potrzebne. No chyba tylko, żeby mi odnawiały życie, ale tak po jeden, no to nie wiem, czy to jest zbyt dobra inwestycja. Lecimy na razie w górę. Mam jakąś pochodnię, jakąś tam mam, ale chyba nie będzie mi chciała wystarczyć. W ogóle mało, mało jeszcze odkryłem, bardzo mało. To więc wezmę sobie, zrobię drugą pochodnię. Barrel zjemy. Okej, to zróbmy, to wykopmy.
No dobra. Jeszcze tylko berilsy. Sadzonki berilsów są mi bardziej potrzebne. Okej, marcheweczki, świetnie. Berilsy, świetnie. Więcej berilsów, ach, świetnie. Także aż wezmę sobie gdzieś tutaj, a te berilsy, o, same tam mi poleciały, no świetnie. Okej. Troszkę HP sobie odnowiłem. I kopiemy dalej. O, nie mam już tego, o. Pyk. <laughs> Chyba zrobię coś takiego. Spalę to. Zrobię tu Science Machine. No. I będę chciał cię zabić, przyjaciel. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Dalej Zetką atakuje? Nie jestem pewny, więc spróbuję. Nie chcę ryzykować, dlatego... A, Monster Meat niestety tylko. Dawać, dawać, dawać do mnie tutaj, panowie. I... gin. No nie. Dajcie mi te spider glandy, proszę. No nie, no co jest? Dobra, nieważne. Zróbmy sobie tutaj może ognicho. Dobra. Zróbmy sobie... No podejdź tu Science Machine, przyjacielu. Zróbmy sobie to. Uleczmy się. Pyk, świetnie. To sobie usmażmy, uleczmy się. To sobie usmażmy. Ale się nie uleczmy na razie. To mogę... Aha, to tylko dodać do ognia. Nie, to nie chcę dodawać do ognia. To chcę wykopać. Chcę rozpalić pochodnie i lecimy dalej. Pyk. A, od razu ubrał drugą, świetnie. Dobra, sapling, nie saplingi, tylko patyczki. Dobra, lecimy dalej. Myślę, że jeszcze jeżeli tu tak będzie taka okrążona, ten kawałek mapy, no to jeszcze sobie tak ją okrążymy i skończymy ten odcinek. No nie wiem, tu są jakieś ciekawe rzeczy. Gras, gras, świetnie. Mam nadzieję, że tu nie będzie pszczół więcej. Tu mam bardzo wielką taką nadzieję. Dobra. Potrzebujemy więcej flinta, bo mamy dosyć mało flinta, rzekłbym. O, jest flincik, świetnie. Świetnie. Uff, gras, świetnie. Tylko mało troszkę tego grasa mamy, jego też będziemy musieli jakoś więcej <clears throat> pozbierać. Tutaj kwiatek. Więcej kwiatków. Dobra.
No, już mamy brudkę, świetnie, aha. Dobra. Chodźmy jeszcze, wykopiemy sobie tego grasa. Będę kopał te kwiatki, ale nie będę... O, świetnie, berylsy. Ale nie będę ich zużywał na robienie... na odnawianie sobie życia, tylko po prostu będę je zostawiał, żeby mi zgniły i żebym mógł je potem przerobić na nawóz. Jeszcze te cztery wykopiemy. Te trzy. Te trzy sadzonki tych trawy. Okej. Weźmy sobie te saplingi. I świetnie, mamy już wszystkie sadzonki trawy, wszystkie sadzonki patyczków zebrane, jeszcze tylko berrybusze i będę w niebie. Świetnie, zjedzmy sobie to, odnowiliśmy sobie troszkę życia. To może mamy jeszcze pół życia. <laughs> Okej, grasik. Tu już są chyba te pszczoły, co? Zbieram sobie troszkę kwiatków, skoro już tu jestem. Chyba nie, to mój kwiatek. No i nic, myślę, że to będzie na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. W przyszłym odcinku postaramy się przejść przez te pszczele zabudowania wielkie. Myślę, że to nie będzie chyba takie aż strasznie trudne. Mam nadzieję, że się uda. A ja na razie się z wami żegnam. O, tu są większe pszczoły, to tam nie podchodzę. Także cześć!